W internecie pojawiło się ogrom szczegółów na temat nadchodzącego karnetu z darmowymi nagrodami i wiemy, kiedy mniej więcej trafi on do gry. Pojawiło się sporo informacji na temat nadchodzących zmian na wyspie i są one naprawdę mega ciekawe oraz znamy kolejne darmowe nagrody, jakie pojawią się dla wszystkich graczy. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao i witam was na kolejnym filmie z darmowych nagród. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu na prezent za 300 V-dolców i spokojnie, bo dzięki temu, że tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie też prezent ze sklepu za te 300 V-dolców. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. A i tak na samym wstępie chciałbym dodać, że dokładnie te przedmioty widoczne teraz na ekranie zostały wprowadzone do sklepu z przedmiotami po ponad 1000 dni, więc jeżeli chcecie sobie je zakupić, to osobiście wam polecam. No i tak, moi kochani, na samym początku zaczniemy sobie od pewnego małego, lecz wydaje mi się, że dla większości graczy fajnego tematu, a mianowicie już niebawem na wyspie powróci pewna rzecz, z której korzystało naprawdę ogrom i to ogrom graczy. A dokładniej, nie wiem czy pamiętacie, ale jakiś czas temu w Fortnite były dostępne tak zwane holoskrzynki, które występowały przeważnie na wielkich lokalizacjach i małych i gracze za pomocą kluczy mogli zakupić sobie jakieś potrzebne przedmioty. Jak się okazuje, funkcja ta niebawem powróci do gry i każdy z was będzie mógł z tego korzystać, a informacje o tym zostały podane przez dokładnie tego leakera tutaj i to właśnie on wspomniał nam, że już niebawem skrzynki te mogą powrócić na wyspę. Wszystko dlatego, że po tej wtorkowej aktualizacji do plików gry dodano dokładnie 30 lokalizacji punktów odradzania skrzynek holo i całą mapę, w których będą pojawiały się te skrzynki, macie tutaj i będą one praktycznie na każdej dużej i małej lokalizacji. Poza tym wszystkim dowiedzieliśmy się, jakie przedmioty tam znajdziemy i od teraz w skrzynkach tych mają pojawiać się tylko fioletowe przedmioty, na które będzie tylko 25% szansy oraz niebieskie przedmioty, na które gracze będą mieli dokładnie 75% szans. Tak więc bardzo fajnie, że Fortnite planuje je przywrócić, bo nie oszukujmy się, ale na pewno nieraz ktoś z was korzystał z nich w rozdziale czwartym i potrafiły one totalnie odmienić rozgrywkę już na samym początku gry, a teraz da się po prostu odczuć, że ich nie ma. Kolejny temat, jakiego dla was przygotowałem, dotyczy darmowych nagród, a dokładniej to karnetu z nagrodami, ponieważ w internecie właśnie pojawiły się kolejne ważne szczegóły w tym temacie i wiemy, kiedy mniej więcej pojawią się one dla graczy. Informacje w tym temacie przedstawiałem wam na dokładnie tym filmie tutaj i jest to temat dalszej kontynuacji współpracy z wojowniczymi żółwiami ninja, dzięki której Gracze mają otrzymać darmowe nagrody, nowe przedmioty, bronie i naprawdę wiele więcej. Tym razem jednak informacje te dotyczą tego, kiedy to wszystko trafi do gry i informacje w tym temacie przedstawił nam leaker Wenzo na Twitterze, który napisał: oto każdy etap zakładki zwiastującej dalszą część współpracy z tymi żółwiami ninja. Możemy się tam dowiedzieć, że zakładka ta powinna zostać udostępniona w kolejny wtorek, czyli już za dokładnie 2 dni i przez kolejne 7 dni gracze będą oglądali odliczanie, po którym we wtorek 6 lutego zostanie ona już ogólnie dla nas udostępniona. Wspomina on tam również, że wydarzy się to wraz z aktualizacją 28.20, czyli drugą aktualizacją tego sezonu i teoretycznie wyjaśniałoby to, dlaczego w plikach gry nadal nie ma tam nagród, które będą, bo pojawią się one właśnie po jej wydaniu. Tak więc już od następnego wtorku w grze powinniśmy zobaczyć te zdjęcie tutaj, zaraz później powinniśmy zobaczyć dokładnie te zdjęcie na ekranie i na sam koniec zobaczymy zdjęcie ze skinem i zostanie nam ostatnie odliczanie. Pamiętajcie, że obecnie wiemy tylko tyle, że w grze ma pojawić się taka zakładka i niekoniecznie będzie to karnet z nagrodami, lecz jeżeli spojrzymy sobie na zdjęcia, to zobaczymy, że jest tam guzik z zadaniami, więc będą tam na pewno jakieś dodatkowe zadania. My gracze znamy już niektóre z tych zadań i możecie je zobaczyć teraz na ekranie i prawdopodobnie to właśnie za ich wykonywanie, poza tym, że otrzymacie 10 tysięcy expa, dostaniecie jeszcze punkty, które później będziemy wymieniać na jakieś konkretne nagrody. W temacie nagród, jakie będziecie mogli tam zdobyć, to na 100% pojawią się tam nowe kosmetyki powiązane z tą współpracą, czyli jakieś plecaki, kilofy, malowania do broni, emotki, emotki taneczne, sztandary, czy nawet jakieś skiny. Co do skinów, to jednym z głównych, jaki ma się tam pojawić, to dokładnie ten skin tutaj, który już pojawił się na tej grafice, którą pokazałem wam chwilkę temu i sama skórka albo będzie właśnie w tym karnecie, albo trafi jakoś do sklepu z przedmiotami. Według leakerów skórka ta ma trafić do sklepu, więc jeżeli nie pojawi się ona w karnecie, to będziecie mogli ją zakupić. I pamiętajcie, że jeżeli trafi ona do karnetu, to na pewno nie będzie ona za darmo, tylko będzie w tej płatnej części właśnie w tym karnecie. A skoro mówimy tutaj jeszcze o tej współpracy, to pewien leaker zrobił nam małe podsumowanie wszystkich nowości, jakie jeszcze tam trafią i macie je w tle i poza karnetem będzie tam jeszcze nowy mityk i pizza wraz z nową mini lokalizacją. Do tego do gry trafi rozszerzenie, które da nam dostęp do tych nowych przedmiotów, czyli mityka i pizzy i poza tym dostaniemy jeszcze nowe zrzuty zaopatrzenia z logiem żółwi, w których będziecie mogli zdobyć właśnie tego mityka i jakieś pozostałe przedmioty. Tak więc współpraca ta będzie naprawdę wielka i to, co trafiło do tej pory do gry, to tylko taki przedsmak tego, co ogólnie trafi. I tak, spodziewajcie się również, że same żółwie powrócą do sklepu, a pozostałe szczegóły znajdziecie na tym filmie tutaj. A skoro mowa tutaj o nagrodach, to chciałbym wspomnieć również o pewnych darmowych nagrodach, jakie teoretycznie Powinny już pojawiać się powoli w Fortnite, a jeszcze się nie pojawiły i są to nagrody za oglądanie turnieju FNCS na mapie kreatywnej. Temat ten przedstawiałem wam na filmie w ostatni piątek i wspomniałem wam tam głównie, że tego dnia mogły pojawić się jakieś nagrody za ich oglądanie, bo teoretycznie tego dnia w grze odbywały się pierwsze kwalifikacje, ale niestety nic się nie pojawiło. Prawdopodobnie pierwsze darmowe nagrody pojawią się dopiero po tej kolejnej aktualizacji, ponieważ w plikach gry ani na Twitterze nie było żadnych dodatkowych nagród, jakie moglibyśmy otrzymać, lecz wiemy, że na pewno coś pojawi się przez wyciek tego plecaka. To właśnie on pojawił się w plikach gry już na samym początku tego sezonu, a skoro pojawił się plecak, który będzie dostępny za oglądanie, to na pewno poza nim otrzymamy jeszcze jakieś ekrany wczytywania, graffiti, emotki rzucane i takie mniejsze nagrody. Tak więc spokojnie, już niebawem na pewno pojawią się jakieś dokładniejsze informacje na temat nagród i tak dodam, że jeżeli chcecie je zdobyć, gdy będą one już dostępne, to będzie można je zdobyć za oglądanie tego turnieju na dokładnie tej mapie na kreatywnym. Poza tym pamiętajcie, że w grze pojawią się jeszcze dwa turnieje o dokładnie trzy darmowe skiny i ich przedmioty i pierwszy turniej będzie o tego skina, ale znamy tylko jego wersję Lego, a ten drugi turniej o dwa skiny to turniej o te skiny z poprzednich finałów. Wszystkie szczegóły na ich temat przedstawiłem wam na dokładnie tym filmie tutaj, tak więc polecam sobie go zobaczyć, bo znajdują się tam wszystkie najważniejsze szczegóły w tym temacie i poza tymi nagrodami nadal czekamy na współpracę z Formułą 1. Niestety, ale do tej pory nie wiemy, na jakim etapie jest ta współpraca, ponieważ na chwilkę przed aktualizacją została ona wycofana z plików, lecz miejmy nadzieję, że Fortnite je przywróci, bo tak naprawdę mieli już wszystko gotowe w jej temacie. Tak dla szybkiego przypomnienia, to przed wydaniem tej nowej aktualizacji w plikach gry było sporo informacji na temat tej współpracy i dzięki niej gracze mieli otrzymać kolejne nowe skiny, dodatkowe pojazdy oraz na pewno jakieś tam nagrody. No i ostatni temat, jakiego sobie poruszymy, dotyczy rozszerzeń rzeczywistości i kochani, niestety, ale do dnia dzisiejszego w grze nie zostały one udostępnione, mimo tego, że w plikach są one już gotowe, a w grze jest nawet zakładka przygotowana dla nich. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku. A my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!